Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w nowym filmie w ten słoneczny, co prawda momentami też pochmurny, ale nadal przyjemny poranek. Wróciłam przed chwilką do domu, biorę się teraz standardowo za ogarnięcie mieszkania, śniadanie, a następnie idę do Gracika w poszukiwaniu fotelika samochodowego dla Szymona, bo niestety, ale ten co miał, został zepsuty, więc trzeba iść ogarnąć jakiś inny. A następnie mam plan wybrać się na takie ostatnie już zakupy do centrum przed wyjazdem. Także mam nadzieję, że uda mi się to wszystko fajnie ogarnąć. Tak więc bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania i spędzenia tego czasu razem z nami. No dobra, moi drodzy, posprzątane, pojedzone, także ubieram się i idę do Gracika. No i słuchajcie, wyszłam i muszę Wam powiedzieć, że e, zrobiło się troszkę chłodniej. Jak widzicie, chmury są, słoneczko się schowało, także jestem ciekawa, jak będzie to wyglądać w dalszej części dnia. Ogólnie, wiecie, jest przyjemnie, ale kurczę, fajnie jakby tego słoneczka było troszkę więcej. Wróciłam przed chwilką do domu, także teraz Wam pokażę moje zakupy z Kringloopa. Jestem zadowolona, bo kupiłam wszystko to, co chciałam, a nawet coś z ciucha. I od tego sobie zaczniemy. Nie ma tego dużo. Pierwsze, co my tutaj mamy, to jest, słuchajcie, ta koszulka z różową panterą. Powiem Wam, że jak ją przymierzyłam, to mi się ona tak spodobała. Jest tak troszkę większa na mnie, więc super. Rozmiar M i ona jest ogólnie ze Stradivariusa i ja za nią zapłaciłam dwa czterdzieści pięć, ale naprawdę jest no super. Także mam kolejną koszulkę. Dla mojego też wzięłam taką y, zwykłą y, z kołnierzykiem. Mam nadzieję, że będzie na niego dobra i ona też kosztowała dwa czterdzieści pięć. Y, no i kolejna koszulka to jest ta z S. Olivier, czarna i ona kosztowała dwa czterdzieści pięć i tutaj mamy rozmiar trzydzieści osiem, także to jest wszystko z ciucha. Ogólnie w Graciku zapłaciłam dwadzieścia jeden osiemdziesiąt, więc no spoko.
No i po to, po co poszłam, czyli po foteliki. I tak, taki, jest jaki on jest ciężki. Taki fotelik mam dla e, Szymona. E, I za niego dałam e, niecałe dziewięć euro. W ogóle słuchajcie, tu jest ta cena też wyjściowa, ile on kosztował i e, jego koszt to był sto dziewięćdziesiąt euro, więc no, tak myślę ogólnie, że chyba <laughs> normalnie. Ale właśnie on mi się bardziej spodobał, był taki najbardziej, że tak powiem, czysty. Chciałam też taki, żeby miał tutaj tą poduszkę na głowę, ale no, te pozostałe jakoś takie, no nie przypadły mi do gustu. Także wzięłam ten, mam nadzieję, że nam troszkę posłuży. I dla Antosia też wzięłam, co prawda on ma poddupnik, ale stwierdziłam, że na dalszą podróż mu się też coś fajniejszego przyda, co by mu głowa nie latała i właśnie wzię, wzięłam, wzięliśmy, wzięłam taki. No i on kosztował osiem euro, także no cena jak najbardziej spoko. Tutaj z tyłu, wiecie, też to mamy wyciągane, także yy, później będzie Szymon też mógł na spokojnie pokorzystać, także a, także to są całe moje zakupy z Gracika. Ciuchy idą do prania, yy, foteliki do schowania. Ja się ogarniam i lecę po Szymona i z Szymonem na centrum. No i słuchajcie, wróciliśmy przed chwilką do domu. Ja się tylko szybciutko przebrałam i idę już po Antosia sama, bo mój dzisiaj wcześniej wrócił z pracy, więc Szymon z racji tego, że śpi, to został z tatą. A ja właśnie sobie idę. I moi drodzy, wróciliśmy niedawno do domu, byliśmy też po szkole oczywiście na placu zabaw, bo się wypogodziło, zrobiło się naprawdę bardzo przyjemnie, więc chwilkę posiedzieliśmy i zawinęliśmy się do domu. No a teraz Wam pokażę moje całe zakupy z centrum, w sensie z ryneczku, bo ogólnie poszłam poszukać jakichś kwiatków dla nauczycieli na zakończenie roku. Wiecie, zależało mi albo na słonecznikach, albo na różach, ale doniczkowych. No i ogólnie u nas w Aldiku i w Jumbo są, ale one są takie no niezbyt ładne, więc stwierdziłam, że może właśnie na tym ryneczku coś będzie, ale niestety nic nie było, jedynie w kwiaciarni, co Wam pokazywałam, tam moment znalazłam właśnie róże i zastanawiam się, czy ich nie kupić, bo dzisiaj ich nie brałam, ale ewentualnie w przyszłym tygodniu bym właśnie po nie podeszła. Byłam też w Douglasie, ale powiem Wam, że jak zobaczyłam kolejkę, to zrezygnowałam. W Kruidvacie było dosłownie to samo. Naprawdę było dzisiaj tyle ludzi na centrum. Nie wiem, czy to ze względu na pogodę, czy Czy z racji tego, że już co niektórzy <laughs> mają wolne pod wakacje, ale naprawdę było sporo osób, więc zrezygnowałam z większych zakupów. Pójdę po prostu w przyszłym tygodniu, jak będzie troszeczkę luźniej. Natomiast na ryneczku kupiłam troszkę owoców, troszkę warzyw, bo pod koniec ryneczku wyprzedawali. I mamy tutaj, słuchajcie, takie mini szparagi. Ja jestem ciekawa, jak one w ogóle w środku wyglądają, bo są takie upłacone, jak ja to mówię. Ale nie, no ogólnie tak. I takie pudełeczko kosztowało mnie euro, więc wzięłam jedno. Do tego wzięłam nektarynki, cała szalka i też była za euro, więc no naprawdę się opłacało. Był brokuł, trzy sztuki za dwa euro, ale stwierdziłam, że aż trzy mi nie są potrzebne, więc wzięłam jeden taki mniejszy za siedemdziesiąt pięć centów i jest naprawdę, słuchajcie, ładny. I jeszcze wzięłam trzy buraczki, też były za euraska, także za to wszystko zapłaciłam trzy siedemdziesiąt pięć, więc myślę, że jak najbardziej się opłaca. Miałam taką chęć na buraczka czerwonego, wiecie, tak z kostką rosołową. No bo jak rosołu nie mam, no to właśnie biorę kostkę rosołową i w niej gotuję ziemniaczki, buraczki, więc stwierdziłam, że jak za euro, no to szkoda po prostu nie wziąć, więc wzięłam sobie właśnie jedną taką kiść. No i w sumie to tyle. Byłam jeszcze na chwilę w Actionie i kupiłam ręcznik papierowy i e, słodkości te Reese's, te miniaturowe i takie podwójne i to wszystko. E, także no, mm, takie na dwa razy udane te zakupy, bo myślałam, że kupię tą całą resztę, ale naprawdę jak ja zobaczyłam te kolejki, to po prostu e, no naprawdę stwierdziłam, że nie ma sensu, bo jakbym w tych kolejkach postała, to nie zdążyłabym po Antosia do szkoły. Także tak, ale myślę, że właśnie w przyszłym tygodniu na spokojnie pójdę i to wszystko sobie zakupię. A teraz idę te rzeczy pochować i biorę się za robienie obiadu i dzisiaj na obiad stwierdziłam, że zrobię makaron z serkiem Hochland, dobrze mówię? Wiecie, tym hamburgerowym. I do tego właśnie z brokułem, także idę działać.
Obiad mamy już praktycznie gotowy, jeszcze muszę chyba iść za chwilę zacząć budzić Szymona, bo nadal jest na drzemce, a szczerze powiedziawszy nie chce mi się z nim siedzieć do dwunastej w nocy. Powiem Wam, że jestem taka śpiąca, nie wiem, czy to jest przez pogodę, bo naprawdę jest teraz bardzo przyjemnie, są odczuwalne dwadzieścia cztery stopnie i jakbym poszła teraz na ogródek, siadła na krzesełko, to yy, podejrzewam, że dwie minuty i śpię. No. Yy, albo po prostu od tego, że od samego rana mam taki bardzo aktywny czas i tak naprawdę poza śniadaniem nic konkretnego nie jadłam. Jedynie piję wodę, zjadłam jakiegoś owoca, coś słodkiego i to tyle. I to wiecie, też może takie osłabienie, nie wiem, ale mam ochotę jeszcze zrobić sobie jedną kawę, bo ciężko widzę to popołudnie. Yy, także tak, ogólnie byłam też, jak mogliście widzieć, yy, w obuwniczym. Znowu patrzyłam za tymi moimi butami. Mam taką rozkminę, czy te różowe, czy miętowe. Yy, postaram Wam się tutaj wstawić zdjęcie i najlepsze jest to, że te miętowe, wiecie, wyglądają na takie slimy, a te różowe takie <laughs> przyciapane, ale yy, właśnie jest po jednym rozmiarze z każdego. I wszystko byłoby ok, gdyby nie ta moja yy, jedna noga, no bo na prawą stopę przymierzałam super naprawdę, a na tą lewą y, z tą problematyczną kostką zaczął się problem, bo zaczęło mnie to piłować, y, uwierać, no i nie było z tego za bardzo komfortu. Y, a wizytę mam dopiero w Polsce, tak, w Polsce y, idę zobaczyć, o co z tą moją nogą chodzi. No i właśnie taką mam rozkminę z tymi butami. Czy je kupić teraz, czy wstrzymać się do września? Ale myślę, że do września może już po prostu nie być. No i nad kolorem, nie? Bo te miętowe mi się na maksa podobają, ale to będzie też ciężkie w utrzymaniu, a te różowe, no jednak, wiecie, nie będzie aż tego, że tak powiem, brudu. Widać, nie będzie trzeba je tak często prać, więc no nie wiem, nie mogę się zdecydować. Dajcie mi koniecznie znać. Ja, ja mówię, postaram Wam się gdzieś tu zdjęcie wkleić, e, jeśli już nie macie kilka sekund wcześniej. No bo mam rozkminę co do tych butów. Najlepszy w ogóle był Szymon, bo jak mu pokazałam, to mówi, mama, te nie, te tak. <laughs> Różowe mu się kompletnie nie podobały, miętowe tak. Więc no, no muszę się zastanowić na spokojnie, ale właśnie chciałabym sobie kupić. E, ogólnie też czekam na paczkę jeszcze z Temu i mam nadzieję, że mi dojdzie jeszcze przed wyjazdem. Powiem Wam, że trochę się zgapiłam z zamówieniem tych rzeczy, więc no e, fajnie jakby, jakby doszła na spokojnie przed wyjazdem. No, dobra, idę teraz kończyć ten obiad, bo normalnie czuję, że mam helikopter w głowie.
No i obiadek mamy już gotowy, także bierzemy się teraz za jedzonko.
Obiadek zjedzony i powiem Wam, że zdecydowanie lepiej się czuję, więc ewidentnie po prostu no to moje złe samopoczucie było od tego, że no nic nie jadłam.
Także najważniejsze, że już jest ok. Przyszłam sobie jeszcze tutaj troszeczkę na ogródek pochillować. Szymon też niedawno wstał, więc no podejrzewam, że ta nocka będzie dzisiaj ciekawa, ale może uda mi się <laughs> chociaż zrobić pazurki, bo wczoraj zrobiłam jedną dłoń. To już są moje wakacyjne French tutaj z cyrkoniami. Powiem Wam, że no dawno nie miałam, także stwierdziłam, że właśnie takie pazurki na wakacje. U stóp, przepraszam za to, jak one <laughs> wyglądają, ale no też mam właśnie u stóp Frencha zrobionego. No i teraz mi została jeszcze ta rączka do ogarnięcia, także no tak myślę, żeby dzisiaj sobie właśnie to zrobić, czy mi się uda. Zobaczymy, jak na razie troszeczkę sobie tutaj posiedzę na ogródku. Za mną są też tutaj burki, odpoczywają. No i korzystamy z pogody. Swoją drogą muszę wziąć się też y, albo w weekend, albo w przyszłym tygodniu za ogarnięcie ogródka, bo zobaczcie, jak zarosła mi tutaj już trawa, także muszę to przed wyjazdem sobie wszystko na spokojnie poogarniać. W ogóle zobaczcie też, jak poprzypalało mi tutaj kwiatki, no nie wygląda to dobrze. I tak teraz słuchajcie, tutaj stoją kwiatki, bo niestety, ale te drzwi się popsuły, więc yy, no jedyne drzwi, które są do użytku, to są tutaj te z okna ogrodowo-balkonowego. Także tu mam wszystko poprzestawiane. No i tak to na tą chwilę wygląda. Ja wiem, nie jest ciekawie, no ale muszę, tak jak mówię, to przed wyjazdem sobie na spokojnie ogarnąć. O, tu też kwiatuchy y, cynie wychodzą. No, także tak to wszystko sobie teraz wygląda. Powiem Wam, że myślałam, że już z tej róży, ja Wam to chyba ostatnio mówiłam, że nic nie będzie, ale jednak w ogóle y, dajcie znać, czy to są nasionka, w sensie w tych noskach, bo chętnie bym to pozbierała i zrobiła sobie nowe sadzoneczki, ale nie wiem, czy to ma właśnie sens. Tutaj następna te, o proszę, myślałam, że ona jest sama biała, tu okazuje się, że biało różowa na końcach, także no fajnie. Też myślałam, że z niej już nic nie będzie, ale się odrodziła, więc no bardzo się z tego powodu cieszę. No, także tak. I moi kochani, to by było dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się też spodoba. Co prawda, no te zakupy na centrum mi nie do końca pykły, ale najważniejsze jest to, że udało mi się ogarnąć te w graciku, także bardzo serdecznie Wam dziękuję za oglądanie, za każdą łapkę, komentarz, a także subskrypcję i do zobaczenia już w nowym filmie. Trzymajcie się ciepło, buziaki. Pa!